Ale ze mnie idiotka. Jak zwykle jestem do niczego. Zdarza ci się w ten sposób pomyśleć, albo nawet powiedzieć to do siebie samej czy do siebie samego na głos? A może zdarza ci się przeklinać ze złości na siebie, z ogromu odczuwanego wobec siebie niezadowolenia? Jeśli tak, to z jednej strony nic zaskakującego, bo zdarza się to każdemu. Każdy z nas odczuwa niekiedy niezadowolenie z siebie, z tego, co zrobił, jak postąpił, zadecydował czy zareagował. Każdy z nas czasem się złości na siebie. Czasem bardziej, niekiedy mniej. Czasami szybko nam ta złość przechodzi, a innym razem trzyma nas dłużej. Wszystko to jest okej, o ile nie jest tego za dużo. I właśnie tu jest zasadnicze pytanie. Jak często masz samokrytyczne myśli? I jak są intensywne? Bo może niekiedy już stają się wręcz obraźliwe. W tym podcaście zajmiemy się tematem nadmiernego samokrytycyzmu. Zastanowimy się wspólnie, z czego może to wynikać, jak może to oddziaływać na nas i na nasze życie, a także w jaki sposób można spróbować sobie z tym poradzić. Ja się nazywam Dorota Nowocin i na co dzień zajmuję się psychoterapią. Udzielam psychoterapii osobom, które jej potrzebują ze względu na różne swoje trudności i problemy, a także uczę i wspieram tych, którzy stawiają pierwsze kroki w tym zawodzie. Samokrytycyzm sam w sobie nie musi być problemem. Możemy znaleźć naprawdę wiele argumentów za tym, w jaki sposób może być przydatny. No bo przecież zawiera się w nim zwracanie uwagi na własne błędy czy wady. I jeżeli potrafimy to zrobić w miarę obiektywnie, nie raniąco dla siebie, a potem jeszcze wziąć odpowiedzialność za własne działania, to w sumie świetnie. Daje nam to szansę do rozwoju, do popracowania nad sobą, możemy zauważyć i nazwać to, co wymagałoby naprawy. To wbrew pozorom bardzo dużo, bo właśnie od tego zaczyna się każda zmiana, od tego, że zauważamy i nazywamy. Ale umówmy się, taki scenariusz jest stosunkowo rzadki, żebyśmy tak bardzo obiektywnie, w wyważony i bardzo rozsądny sposób na siebie spoglądali. A jak jest częściej? Najczęściej obdarzamy się nadmiernym samokrytycyzmem, co oznacza, że myślimy o sobie źle w wielu sytuacjach, oceniamy negatywnie swoje decyzje, zachowania, reakcje. I chodzi tu o proporcje, czyli częściej w myślach się ganimy niż chwalimy, częściej negatywnie się oceniamy niż pozytywnie, częściej krytykujemy się w myślach niż doceniamy. Co za tym idzie? Im gorzej o sobie myślimy, tym gorzej się ze sobą czujemy. Po prostu. Odczuwamy więcej niezadowolenia z siebie i swoich działań. Złościmy się na siebie, towarzyszy nam frustracja. Dodatkowo negatywne myślenie o sobie skutecznie obniża nastrój, demotywuje i sprawia, że obawiamy się różnych rzeczy. Przyjrzyjmy się teraz kilku kwestiom, które mają ścisły związek z nadmierną samokrytyką. W jaki sposób może ona na nas wpływać? Po pierwsze, osoby nadmiernie samokrytyczne mają zazwyczaj dość niskie poczucie własnej wartości.
Taka ciągła koncentracja na błędach, niedociągnięciach, też z pomijaniem swoich pozytywnych stron i osiągnięć będzie się wprost wiązała z chronicznym niezadowoleniem z siebie. Zazwyczaj towarzyszy temu brak pewności siebie, szereg wątpliwości wobec swojej osoby. Te wątpliwości mogą dotyczyć umiejętności, różnych aktywności, wyglądu, ale też w ogóle naszej wartości jako osoby. Niska samoocena może dawać o sobie znać w różnych obszarach życia. W obszarze szkolno-zawodowym, społecznym, związkowym. Może powodować, że unikamy różnych wyzwań czy relacji, mając przekonanie, że się do tego nie nadajemy, albo wręcz, że na to nie zasługujemy. Albo możemy się zgadzać na różne sytuacje, zadania, albo zgadzać się na różne relacje w naszym życiu, które w gruncie rzeczy nam nie odpowiadają. To jest tylko kilka przykładów, ale ważne jest też zauważenie tego, że im bardziej żyjemy pod dyktando naszej niskiej samooceny, tym bardziej też będziemy mieć tendencję do samokrytyki. Koło się zamyka. Samokrytyka wspiera niską samoocenę, a niska samoocena karmi ten wewnętrzny samokrytyczny głos. Takim drugim tematem, który często łączy się z nadmierną samokrytyką, jest perfekcjonizm. Mechanizm tutaj będzie podobny. Im więcej od siebie wymagamy, im bardziej dążymy do doskonałości, tym częściej będziemy czuć się niewystarczający i będziemy obdarzać się krytyką. I na odwrót, im silniej będziemy się krytykować, tym bardziej wesprzemy niezdrowe standardy i złudną możliwość sprostania im. Można w zasadzie uznać, że nadmierna samokrytyka stanowi część zjawiska, jakim jest niska samoocena i perfekcjonizm. Co ponadto, osoby samokrytyczne przeżywają zazwyczaj więcej trudności w relacjach. Mogą to być trudności w nawiązywaniu relacji, z wyrażaniem własnych potrzeb, z nadmiernym podporządkowywaniem się innym osobom. Często też osobom samokrytycznym towarzyszy poczucie winy. Odczuwają niezadowolenie z tego, co zrobiły lub czego nie zrobiły, a odpowiedzialności i winy szukają wyłącznie w sobie. Osoby samokrytyczne bardziej też są narażone na przeżywanie smutku i lęku. Samokrytyczne myśli bezpośrednio wywołują te emocje, ale mogą też wzmagać tendencję do unikania podejmowania różnych działań czy wyzwań, w obawie przed popełnieniem błędów bądź poniesieniem porażki. Może się to łączyć z niechęcią do podejmowania ryzyka, bądź też przeżywaniem dużego napięcia i poczucia niepewności, kiedy już podejmujemy jakieś działanie. No dobrze, to skąd się to wszystko bierze? Jak to w psychologii? Najbardziej prawdziwa odpowiedź brzmi: to zależy. Ale spróbujmy uchwycić chociaż kilka aspektów, które mogą budować w nas nadmierny samokrytycyzm. Duże znaczenie w budowaniu wewnętrznego krytycznego głosu mają realne głosy otaczających nas osób w dzieciństwie i w młodości. Jeżeli nasi rodzice, opiekunowie lub inne ważne osoby często krytykowali nasze działania negatywnie oceniali nasze zachowania lub nas samych jako osoby, to najprawdopodobniej doszło do tak zwanego uwewnętrznienia tych komunikatów. Wtedy dzieje się tak, że zdanie tych ważnych osób staje się naszym własnym myśleniem o sobie i na dalszym etapie życia bardzo trudno w ogóle rozróżnić jedno od drugiego. Jeżeli do tego opiekunowie prezentowali nam dosyć wysokie wymagania, na przykład dotyczące nauki, wyglądu czy też sposobu zachowywania się, to stanowi to bezpośredni element budujący zarówno perfekcjonizm, jak i samokrytykę. Innym takim czynnikiem sprzyjającym pojawieniu się nadmiernej samokrytyki są ciągłe porównania z innymi. Mogą one być dokonywane przez ważne osoby, otoczenie, takie jak na przykład szkoła, nauczyciele, ale i przez nas samych. Z jednej strony porównania są nieodłącznym elementem procesu oceniania siebie i innych, a z drugiej powodują, że często wypadamy w swoich oczach gorzej od innych osób, szczególnie kiedy mamy taką tendencję do porównywania się tylko z osobami lepszymi od siebie pod jakimś względem. Utrwalony taki sposób myślenia poprzez właśnie porównywanie się z innymi często prowadzi nas do samokrytycznych myśli, ale też podtrzymuje taki pogląd na siebie. Innym jeszcze elementem może być nieotrzymywanie dostatecznego wsparcia emocjonalnego i niedocenianie naszych działań. I znowu, jeżeli tym charakteryzowały się nasze relacje z bliskimi osobami, to najprawdopodobniej będzie nam trudno dać to wsparcie i docenienie samemu, samej sobie. Myśląc o samokrytycyzmie, nie sposób też nie wspomnieć o oczekiwaniach społecznych. Presja społeczna w różnych obszarach naszego życia również może skłaniać do nieustannego krytykowania siebie i do dążenia, aby sprostać tym oczekiwaniom. Dotyczą one bardzo wielu obszarów, począwszy od edukacji, wyglądu, a skończywszy na zasobach finansowych czy wchodzenia w związki. Zastanówmy się zatem, w jaki sposób można radzić sobie z nadmiernym samokrytycyzmem. W pracy własnej można spróbować kilku opcji. Przede wszystkim warto wypracować sobie świadomość własnych myśli. Spróbuj po prostu zauważać swoje krytyczne myśli o sobie. Zwróć uwagę, kiedy się one pojawiają, w jakich sytuacjach. Następnie zadaj sobie kilka pytań. Zastanów się, czy te myśli rzeczywiście są uzasadnione, czy opierają się na faktach, czy raczej są połączone z intensywnymi emocjami. Czy one w jakikolwiek sposób pomagają ci w sytuacji, w której jesteś w danej chwili? Taka praca z własnymi myślami wymaga nieco wysiłku i czasu, ale mimo to wydaje się, że zdrowsze spojrzenie na siebie jest warte tej ceny. Kolejna rzecz to praktykowanie samoakceptacji. Nikt z nas nie jest doskonały, nikt nie jest nieomylny i bazując na tym warto ćwiczyć życzliwość i łagodność wobec własnych błędów, wad czy też niepowodzeń. Traktować je jako obszar do rozwoju, a nie potwierdzenie swoich samokrytycznych myśli. Te dwa sposoby w połączeniu prowadzą nas po trosze do trzeciego, czyli do budowania równowagi w spojrzeniu na siebie. Takim ważnym aspektem radzenia sobie z samokrytyką jest zrównoważone widzenie swoich wad i zalet, swoich trudności i osiągnięć. Bo naprawdę nie chodzi też o to, aby założyć różowe okulary i próbować przez nie zobaczyć siebie, ale właśnie o to, żeby spróbować spojrzeć na siebie bez tego krytycznego filtra. Bo jedno i drugie spojrzenie, i to różowe, i to nadmiernie krytyczne, jest zniekształcone, a równowaga będzie polegała na zobaczeniu bardziej realistycznie siebie i tego, że mamy na swoim koncie i niepowodzenia, i sukcesy, że mamy zarówno negatywne, jak i pozytywne cechy. Warto też zastanowić się, skąd nadmierny samokrytycyzm się w nas wziął. Czy ma to związek z tym, jak byliśmy wychowywani, czy też może sami posiadamy różne cechy, takie jak na przykład perfekcjonizm, które sprawiają, że wpadamy w pułapkę samokrytyki. Samo zidentyfikowanie przyczyn nie zmienia sytuacji, ale często pomaga w zrozumieniu siebie i swojego funkcjonowania, a to zawsze stanowi element wprowadzania zmian. I na koniec, mój ulubiony sposób, jak dla mnie game changer. Mów do siebie jak do przyjaciela, jak do kogoś, na kim naprawdę ci zależy. Kiedy pojawiają się w tobie samokrytyczne myśli, zastanów się, co byś w takiej sytuacji powiedział, powiedziała do swojego przyjaciela bądź przyjaciółki. Zazwyczaj taka zmiana perspektywy zaprasza nas do tego, żebyśmy stosowali bardziej wspierające, wzmacniające i empatyczne słowa. Podsumowując, nadmierny samokrytycyzm może przysporzyć nam wielu trudności i negatywnie wpływać na nasze samopoczucie i funkcjonowanie. Jeżeli zauważymy taki wpływ, warto rozważyć konsultację z profesjonalistą, który pomoże ocenić, na ile nasz problem wymaga jakichś głębszych interwencji, na przykład psychoterapii. Natomiast jeśli zauważasz swoje krytyczne myśli, utrudniają ci one różne sytuacje, powodują emocje, których wolałbyś, wolałabyś doświadczać mniej, ale w gruncie rzeczy nie burzą twojego funkcjonowania, wtedy warto sięgnąć po sposoby radzenia sobie wspomniane w tym podcaście. Oczywiście nie są to sposoby, które po jednorazowym zastosowaniu ukoją i uciszą krytyczny wewnętrzny głos. To są umiejętności, które wymagają systematycznego treningu. Do tego momentu, aż staną się pewnego rodzaju nawykiem. Pomocne w pracy nad sobą mogą też być psychoedukacyjne książki do pracy własnej, jak i inne podcasty o podobnej tematyce. Propozycje znajdziesz pod podcastem.